Cześć wszystkim w nowym vlogu. Jest 9 rano. Jadę do fryzjera. Szybkie przed. I później będzie w trakcie i po. Jedziemy. I mamy po. Co myślicie? Ostatnio miałam takie krótkie włosy w podstawówce. Wydaje mi się, że fajnie. Ale nie ma czasu, muszę jechać do fotografa. I trochę na zakupy. I tak. Dobra. Odezwę się do was później. Chciałam być later. Dobra, nara. Jeżeli chodzi o rozświetlacz z kalendarza, obejrzałam właśnie filmik Hani, gdzie powiedziała, że można go sobie po prostu przycisnąć, ten rozświetlacz, jeżeli jest troszeczkę taki, no, ten rozsypany, czy taki, wiecie, na jedną stronę bardziej zsunięty. Jest ok. I otwieramy dzisiejsze. Dzisiaj jest 21. Tu jest 21. I zaraz zobaczymy, co tutaj jest. I jest kolejny cień, który wygląda na czarny, ale nazywa się gorzki piernik i chyba jest taki czekoladowy z lekkimi drobinkami. Fajny. Dokładam go sobie do mojej paletki. Mamy kolejny dzień, co oznacza, że otwieramy kolejne okienko. Dzisiaj jest 22. Zobaczymy, co to. Super. W 22 mamy gąbeczkę do makijażu. Miałam nadzieję, że się znajdzie tutaj. Jestem jej bardzo, bardzo ciekawa. Także zostały nam jeszcze dwa okienka. 23, 24. Zgaduję, że tu jest bronzer. Mamy wszystkie cienie już są. 10 cieni jest. Mamy róż i rozświetlacz, więc przydałby się bronzer. A tu zgaduję, że są pędzle. Zobaczymy. Chciałam Wam dać znać, że obejrzałam filmik Hani, w którym otwiera kalendarz z kremem brokatowym i tak to wygląda. Ten krem brokatowy ma takie właściwości, że się zbija takie grudki w transporcie, tak jak tutaj widać, i trzeba po prostu je rozgnieść i troszeczkę nabrać, nawet nakrętki, bo tego dużo nie potrzeba i wtedy wszystko ok. Także nic nie jest zepsute.
Dzień dobry, dzień dobry. 23 dzisiaj, dzień przed Wigilią. Także na szybko od rana otwieramy kalendarz, bo jest dużo roboty. To co? Zgaduję, że bronzer. Zobaczymy, czy mam rację. Taka trójka. Czuję, że mam rację. Zaraz wam pokażę. Myślałam, że nagrywam, a nie nagrywałam. Także fajnie. Ale miałam rację, znaczy zgadłam. To jest bronzer o nazwie Chłodny Bronzer. Tutaj wygląda na ciepły, ale naprawdę ma taki chłodny odcień na żywo. Także bardzo fajnie. Użyję go pewnie jutro, znaczy dzisiaj go przetestuję. Mam ze sobą tylko jeden bronzer, <laughs> przywiozłam, także mam nadzieję, że ten będzie mi pasował. Dobra, lecę pomagać w przygotowaniach i pokażę Wam później, co robię. No witam. Właśnie wróciliśmy z szybkich zakupów. Ostatnie rzeczy potrzebne do potraw świątecznych. Jak widzieliście, zaczęłam już przygotowywać pierniczki. Rozpuściłam masło z miodem i dodałam przyprawę do piernika. I teraz będę dodawała mąkę. Tam jest chyba cukier waniliowy.
I to tyle? Albo nie pamiętam. No, ale tak, bo musiało się wystudzić, więc przed wyjazdem rozpuściłam masło z miodem i teraz będziemy gnieść ciasto. Później ono idzie do lodówki na parę godzin. W tym czasie <laughs> będziemy robić pierogi. No, także jest co robić. Ciasto na pierniki jest w lodówce. Właśnie zapakowałam prezenty i teraz troszeczkę odkurzę. Położę prezenty pod choinką i będziemy się brać za pierogi. Także tak, jedziemy. Prezenty zapakowane są już pod choinką. O, tak. Tak bardziej naturalnie. Mnóstwo papieru i ozdób, więc wykorzystane. To jest fajne. No. Także tak to wygląda. Tutaj też taki dziwny kształt. Więc jest tak.
Wróciliśmy z urodzin. Prawdopodobnie dzisiaj otwieramy już prezenty, bo jutro nie będzie kompletnie na to czasu, bo rozjazdy i ludzie będą u nas, więc prezenty otwieramy dzisiaj.